Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Odkrywca Goblin. Ja mam na imię Dawid. Dzisiaj z tego samego miejsca, dlatego możecie mieć odczucie, że yy, ten sam odcinek. Cytryna zabytkowa już. Yy, jak nazywał się ten market? Hackney, ale on ma jakąś zupełnie inną nazwę. Broadway, Broadway Hackney Market, tak chyba. I z tego miejsca dzisiaj znowu zaczynam swoje poszukiwania rzeczy współczesnych, czyli wyzwanie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. I, i pierwsza moneta dzisiaj. Cyk, do kabzy. Jednopensóweczka. Miód. Chciałem Wam pokazać rowery, które zostały tutaj na noc. Bo tak to wygląda. Te świeżo zapięte. Jak zostaje gdzieś właśnie na takiej ulicy, ktoś zostawia swój rower na noc, to niewiele z niego zazwyczaj zostaje. O. To, co mogli z tego roweru zabrać, to zabrali. Londyn mi się podoba, bo na tych osiedlach naprawdę jest sporo rzeczy. Ale skarbonka. Skrzynia stoi. Już tutaj na pewno trochę, bo wszystko w rdzy. Ale monet też nie brakuje. To jeszcze jest do wyczyszczenia wszystko. dziewięć pensów. Kluczyk. Co tu mamy? Piąteczkę chyba. Nie wiem nawet. Czekajcie, bo ostrość mi ucieka. pięć i pół. Nie wiem nawet, nie ma znaczenia. Dobra, przebiorę sobie to fajnie wszystko. W sensie przebiorę, pozabieram monety. I to by było na tyle. I tak wam później zrobię podsumowanie. Przeliczę to wszystko, ale myślę, że spokojnie. Trochę tu nazbieram. Obrączki. Kiedyś coś takiego znalazłem. Wspólnie jak z Mańkiem byłem właśnie taką opaskę na miedzianą, na miedziane rurki. Maniek ze mnie łacha darże. Takie zbieram obrączki średniowieczne. Ale dzisiaj wieje wiatrzysko w Anglii. Dobra, bo tu wpadnę zaraz do tego pojemnika. <laughs> Na klęczaka wszystko, ale fajnie. Dobra, widzimy się przy kolejnym miejscu, bo oblecę tutaj trochę, a jest sporo takich fajnych miejscówek. Miodzik. Zaraz po drugiej stronie Tamiza.
Funny, every time I uh,
Ale miejscówa na magnes neodymowy. Ciekawy jestem z tego, co mi się wydaje, gdzieś kiedyś czytałem, że w Port of London, tak się nazywa strona internetowa, gdzie kupuje się pozwolenia na poszukiwania nad Tamizą. Jestem ciekaw, jak wygląda, wyglądają poszukiwania magnesem neodymowym, czy można nad Tamizą rzucać. Sprawdzę to z ciekawości. Fajno, ale syf jak zawsze. Dobra. O. No. Zaraz będzie, że podłożone. Cztery pensiki. Ktoś po prostu siedział. No, sprawdzimy sobie trawnik, co? Czekajcie, bo goblin ostatnio trochę przybrał na wadze. Hopie, wlazłeś po murku, już jesteś sapany. O, proszę bardzo. Jeden pensik. Jeden pensik i myk do sakiewki. Mamy dzień kolejny, zimno. Wczoraj wam już więcej nie nagrywałem, bo nie było co. Wykorzystałem swoją przerwę na poszukiwania na Hackneyu. Wpadły jeszcze chyba pięciopensówka. Nie pamiętam już teraz dokładnie, ale na podsumowaniu wam to wszystko pokażę. A dzisiaj jestem po raz kolejny, melduję wam się z Londynu. Notting Hill, tak nazywa się miejsce, w którym dzisiaj handlujemy towarem. Bogata dzielnica i to się nie przekłada zupełnie na jakieś fajne znaleziska. Jest czysto wszędzie, nie ma żadnych wystawek, ciężko cokolwiek znaleźć, ale tak to chyba już jest, że właśnie w tych biedniejszych dzielnicach tego wszystkiego znajduje się więcej. A tam, gdzie niby są pieniądze, to są zupełnie niedostępne, gdzieś całkiem, wiecie, <laughs> poza, poza granicą moich rąk. Czyściutko. Czyściutko. I już kilka spacerów dzisiaj za mną, bo rozładowywaliśmy towar i nic mi się nie udało znaleźć, ale zrobię sobie krótki spacer, zobaczymy, jak się to przełoży. A na początku, w sumie już w połowie tego odcinka, ale z dzisiejszego dnia sprawdzam na samym początku samochód, może coś uda mi się jakieś drobne tam znaleźć i, i spacer później, dalej poszukiwania, także widzimy się przy pierwszym znalezisku. Cienko, bo tylko dwa pensy mi się udało znaleźć, ale kierowcy już chyba wiedzą, że szukam. <laughs> Dlatego coraz słabsze efekty w samochodach. Ale dwa pensy dzisiaj do przodu, od tego zaczynamy dzisiejszy dzień. Nie dodawałem wam na liczniku z prawej strony pieniędzy, które znalazłem w kufrze wczoraj w tym takim pudle z narzędziami, bo muszę to wszystko przeliczyć i wyczyścić, a tak wygląda dzielnica Notting Hill. Jestem ciekawy, ile kosztują takie mieszkania, ale podejrzewam, że Kilka milionów funtów. Dobra, zobaczymy, co nam się uda dzisiaj tutaj znaleźć. Land Rovery, Porsche, Mercedesy. Też ciekawe miejsce do zwiedzania. Tam jest główna ulica i nie znajdziecie tutaj żadnego Turka, jakiegoś ciapka, sklepów takich typu, gdzie możecie kupić yy, napoje czy jakieś słodkości, wszystko. Yy, bardzo drogie sklepy. Jacek tutaj był chyba dwa tygodnie temu, z którym też jeżdżę często na markety. Pozdrowienia dla Ciebie, Jacku, w odcinku. I był w którymś tam zajrzeć do któregoś z sklepów na przerwie i mówił, że ceny z kosmosu. Dobra. Widzimy się przy kolejnym znalezisku. Zastanawiam się, czemu tak jest. Chyba odpowiedź jest prosta, że jak jest w miejscach, gdzie jest bieda i brakuje tego pieniądza, to jest mniejszy szacunek i można tych drobnych znaleźć dużo więcej. A w takich dzielnicach, gdzie widać, że ludzie mają naprawdę pieniądze, zresztą no to nie jest, słuchajcie, Porsche, to nie jest coś nadzwyczajnego na tej ulicy. Maserati, Merce. Tych samochodów jest takich ponadprzeciętnych na każdym rogu bardzo dużo. I to chyba bierze się z tego, że ci ludzie osiągnęli sukces, dlatego że mają właśnie ogromny szacunek do pieniądza. I już pomijając fakt, że wiadomo, płacą kartami i może zamawiają jedzenie z dostawą i nie, nie używają tak drobnych pieniędzy na co dzień. Nie wiem, ciężko, ciężko powiedzieć. Jakieś ławeczki tutaj, mały park. Sprawdzimy sobie na szybko, może coś uda się fajnego znaleźć. Zgłodniałem trochę.
Co chcesz?
Co chcę?
Kiełbaskę czy burgera?
Kiełbaskę. Dawno ciebie nie było i sobie nie odmówię dzisiaj.
Cebuli?
Cebula jak najbardziej.
No. Smacznego. No nic już więcej dzisiaj nie znalazłem. Pogoda jak widać. Ciężko się wracało z tego Londynu. Ulewa, widoczność słaba. A teraz na koniec dnia mam jeszcze zadanie. W końcu tą dętkę muszę wymienić i sobie tego wcześniej nie sprawdziłem i się okazało, że nie taką zamówiłem, jak miało być. I, i, i nie mam już na to czasu, bo jadę do tego Marka jutro na cztery dni. Ja obiecałem Mireli, że to zrobię. Jak prawdziwy mężczyzna kupiłem dwa rowery, jeden dla siebie, jeden dla Mireli, takie same, także nawet się nie będę chwalił, że złą dętkę kupiłem, tylko <laughs> założę jej swoją, a ja najwyżej później przygram głupa, że kapcia też złapałem i muszę sobie wymienić, bo <laughs> jak się przyznam, to mnie za to nie pochwali. A nie ma co psuć wieczoru. Jutro walentynki, może jakie romantiko będzie grane. Dobra. Nie wiem, czy wam pokazywać swojego zniszczonego ryja po tylu, po tylu dniach pracy. Dziękuję wam w tym odcinku. Taki miks, niewiele się dzieje, ale kurczę, głową i, i całym sobą jestem z tą budową kampera. Jak już wrócę, to na pewno będzie znowu sporo odcinków z poszukiwań w terenie. Wyzwanie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Zrobię wam update'a odnośnie budowy kampera. Będzie się działo. No i cztery dni jestem na wyjeździe, więc cały ten czas będę poświęcał na kanale, bo nie, nie wracam do tego hotelu i nie będę miał co robić. <clears throat> Także w teren i nagrywanie dla was odcinków. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się, do kolejnego. Cześć!